Dziewczyny, zdecydowałyście się nie farbować włosów, jesteście młode, podjęłyście taką decyzję. Ja jestem całym sercem z wami, naprawdę, bardzo, bardzo. Chcemy sobie wyjść od tych siwych włosów, ale też porozmawiać trochę szerzej w ogóle o, o akceptacji lub nieakceptacji starości, więc ym, ta rozmowa pewnie będzie bardziej pogłębiona, ale zacznijmy od tej waszej decyzji. Czy po prostu wam tak wygodnie, czy tak wam się podoba, czy jest to jakiś manifest?
Oczywiście, że wygodnie, oczywiście, że się podoba, ale to jest kwestia tego, po pierwsze, jak się wygląda. To znaczy, ja po prostu w którymś momencie, a to było jeszcze przed tym, jak to się stało modne, czyli przed pandemią, zdecydowałam, że
No tak, bo w pandemii faktycznie chyba dużo osób z wygody i sytuacji...
no przede wszystkim dlatego, że bardzo trudno było pójść do fryzjera, więc bardzo dużo kobiet stwierdziło, no to nie pójdę do fryzjera, a potem zaczynały mieć siwe włosy.
Mhm. Mhm.
Natomiast mnie po prostu zrobiło się tak wygodnie wcześniej. Ale tak naprawdę taka zasadnicza decyzja była podjęta nie dlatego, tylko ze względu na hierarchię społeczną. To znaczy, no bo kobieta po prostu nie ma prawa po pierwsze wyglądać starzej, ma, musi być
To znaczy?
To fakt.
młoda. Po drugie, no cóż, młoda pani socjolog to zawsze problem i czy ona wystarczająco dużo przeczytała, więc to tak naprawdę nie jest tyle przyznanie się do tego, że się starzejemy, co taka zgoda na to, że w końcu w którymś momencie przestajemy być młode i to jest w porządku.
Mhm. Mhm. I też taki autorytet zawodowy, tak rozumiem twoje słowa, taki wyższy wśród kolegów, współpracowników, dzięki temu, że wyglądasz poważniej, to nie.
Nie, to bardziej jest sprzeciw wobec pewnego rodzaju oczekiwań. Takich oczekiwań, że w sposób inwazyjny, że w sposób kompulsywny będziemy udawać, że jesteśmy młode, kiedy tak naprawdę nie jesteśmy.
Mhm. Mhm.
Właściwie co jest takiego w tej młodości, że musimy ją zachować?
Ja myślę, że my do tej kultury zaraz sobie wrócimy, bo to jest taki fajny temat.
Bardzo fajny temat.
Kasiu, powiedz, jak było u ciebie, jak, jak ta decyzja?
No, to nie była jakaś specjalnie wystudiowana decyzja, bo ja po prostu zaczęłam siwieć na studiach i u mnie to jest rodzinne i jakby przez jakiś czas się farbowałam, ale strasznie długo to zajmuje czasu i mi się to znudziło.
Aha.
No i wróciłam do mojego naturalnego koloru włosów, czyli do siwego, ale myślę sobie, że po prostu to też jest jakiś taki bunt przeciwko temu, że trzeba tak bardzo zwracać na to uwagę i tak mocno się tym przejmować.
Mhm.
E, no trafiło to w dobry czas, bo teraz to jest takie mm, cool i fajne i w ogóle jest tam jakiś foxy hashtag, że to jest super, ale myślę sobie, że po prostu też jest jakby większa zgoda na to, że te kobiety i mężczyźni też mogą wyglądać różnie.
Mhm, mhm. Mhm.
Ale ta, ta zmiana mi się wydaje, że następuje bardzo powoli. Ten hashtag Foxy wydaje mi się, że bardziej dotyczy mężczyzn ciągle. I w ogóle tak trochę myślałam o tym, bo my jesteśmy wszystkie w podobnym wieku, że wydaje mi się, bo to jest z jednej strony trochę dziwne, że może rozmawiamy o tych siwych włosach, jakby to było coś takiego niesamowitego,
Właśnie straszny
Jakiej
no bo w sumie
temat.
Tak,
straszne,
co, no bo w
tak.
ajajaj.
sumie co to jest za problem,
Mhm.
<laughs> Dokładnie.
że po prostu ktoś siwieje. W przypadku facetów w ogóle to nie jest temat.
Co więcej, jest to uważane za erotyczne,
Natomiast
No właśnie.
no to absolutnie tak.
ciekawe, prawda?
No to ile na przykład mój, o, mój tata i mój mąż zbierają komplementów, odkąd zaczęli siwieć. Znaczy tata to już zupełnie jest siwy. Ja po prostu cały czas słyszę, jak fenomenalnie wyglądają.
Mhm.
A jednak jak kobieta jest siwa, to zwykle y, jej się jest komplementowana, to przynajmniej tak wynika z moich obserwacji.
Że jest siwa, ale dobrze wygląda.
Albo że jest przez inne kobiety komplementowana, bo im się podoba, że właśnie ach, ty, ty, ty jesteś odważna, a ja nie.
No właśnie, a powiedzcie, jak, jak reagowały wasze koleżanki, wasi bliscy koledzy, rodzina?
Posłuchaj, no ja tylko właściwie zapytałam swojego męża, bo myślę sobie, no, no niech on powie, prawda, bo w końcu widzi mnie codziennie, więc on mówi, słuchaj, jak, jak ty się czujesz?
Mhm.
Więc ja mówię, no dobrze, wiesz, to ja przestanę farbować te włosy, no to dobrze. No i, i tyle.